Siemanko tu Janko widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z Banana Kong. I słuchajcie, myślę, że pierwsze co, weszłem już do gry, także tap to start i lecimy. Czym się tutaj, słuchajcie, ogólnie no normalnie, myszką skaczemy, także fajnie. Skaczemy. Normalnie, a klawiaturą można? Nie. Skacze się raczej tym, myszką. Także i tak fajny sposób. No i patrzcie, zbieram sobie takie bananki. A co teraz? Jak tak? Wow! Patrzcie, jakie fajne. Dobra, spoko gierka. Patrzcie, i zbieramy banany. O! Patrzcie! Latamy tak jakby jeśli naciśniemy. O, widzicie? Dobra, zbieramy te banany jak najwięcej. Mam nadzieję, że się uda. Pomału. Okej, hop. I co teraz? Muszę chyba... Co teraz? Wow! Ale fajne. Pomału. Jak najwięcej bananów. Dobra. Słuchajcie, fajna gieraska. Ogólnie. Hop. Pum. Huhuhu. Dobrze. Mamy, słuchajcie, superową gierkę kolejną. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żeby seria została na kanale. Co tam? Tam był komin. Review. Okej, lecimy, słuchajcie, znowu. A co tam leci? Jakaś lawina jest. O nie! Bananowa lawina. Dość, dość, dość spora. Widzę z tego. Okej, trzeba... Dobra, przyspieszyłem, także dobrze jest. Okej, muszę chyba... Review, no dobra. No i lecimy dalej. Cześć, bo tam... Widzicie, była ta rura. Jestem ciekawy, co z tą rurą mogę zrobić. No i dobra, mamy... Okej, co teraz? Start. Play again. Lecimy jeszcze raz. Okej. Zbieramy banany. Uhu. Aha. Co teraz trzeba by było zrobić?
Wiecie co, jestem ciekawy strasznie. Ale myślę, że... Dobra. Co? Jakim cudem? No dobra, fajne. 30, 300 bananów. Dobra, lecimy. Play again. Lecimy jeszcze raz. Juhu! Dobra. Teraz siup, siup. Coś tam na górze chyba nie. Dobra, lecimy na dół. Teraz tu. Co tam było? Widzieliście to, widzowie? Aha, to. Review. Okej, coś mnie tam, słuchajcie, zaatakowało. Jeszcze nie mam pojęcia co. Okej, tu jest kamień. Hop. Okej. Hop, hop. Dobrze. Kiepsko. Dobra. Mamy jeszcze 231 bananów do jakiejś nagrody. Sklep. Premium. Lucky Charm. Aha, to jest za pieniądze. Dobra, to nie. Play. Dobra. Lecimy. Okej, hop. Co, jakim cudem się niby wyglebiłem na tą, wiecie, na tą puszkę czy coś tam. Okej, mamy plus 10 tylko bananów. To szkoda w ogóle, że tak powiem, było wchodzić tutaj od nowa. Ale postaram się teraz bardziej. Dobra, hop. Dobra. Na tą rurę już się nie dam nabrać. Okej. Pomału. Dobra, hop. Okej. Skaczemy. Dobra. O nie, bo góra bananów mnie przysypuje. Uciekaj, Donkey Kong! Dobra, dużo bananów mamy. Ciapa. Niestety nie udało się. Ale jak sami widzicie, mamy już coraz mniej bananów. Play again. I lecimy jeszcze raz. A tutaj co możemy zrobić? Aha, no to, no dobra. Okej. Biegniemy. Hopa! A czekajcie, a co jakby zrobił tutaj właśnie do tej rury wszedł? Nie wiem, bo coś mnie tak niepokoi trochę ta rura. I jestem strasznie ciekawy, co by było, jakbym do niej wszedł. Chociaż podejrzewam, że złe rzeczy by się działy. Zbieramy na razie bananów tyle, ile możemy. A możecie zrobić, słuchajcie, taką złotą łapeczkę w górę, jak właśnie te banany. I czerwoną subskrypcję, jak tutaj te przyciski. Z góry każdemu dziękuję, kto zostawił. Lecimy dalej i znowu play again.
Okej. Juhu! Donkey Kong! Dobra, hop. Dobra. No nie! Wywaliłem się. Dobra, dalej. Patrzcie, za reklamę mamy... Nie, raczej play again. Okej. Uciekamy. Okej, hop, hop. Dobra. Jest na razie dobrze, także pomału. O, skacz, skacz, skacz. O, patrzcie, rolką od myszki też możemy skakać, ale no już jednak boję się bardziej. Także play. Jeszcze raz, play again. Lecimy, słuchajcie. Okej. Hop. Dobrze, dobrze. Teraz siup. Siup. Dobrze, no idź tam, Donkey Kong. Dobra, hop. Zasięgnąłem prawie spadochronem. Nie! Szkoda, że nie mam tych serduszek i wytraciłem wszystko na raz, ale no już trudno. Hop. Play again. Lecimy, słuchajcie, uciekamy dalej. Okej. Hop. Hop. Dobra, przeskoczyłem to na szczęście. O nie, bo nadchodzi ta burza bananowa, zła dla mnie. Patrzcie! Juhu! Ale fajne! Nie wiedziałem, że się możemy po takich linach wspinać, czy coś takiego, czy po takich pnączach. Fajne, super jest ta gra, patrzcie. Super, czaderskie, naprawdę. Muszę wam powiedzieć. Okej. Dobra, prawie mało brakowało, abym... Aha, no czyli to jest podpucha. Ten kwiatek, bo już myślałem, że to będzie coś fajnego. Dalej, no dobra. Play again. Okej, dobra. Hop. Czyli już, słuchajcie, wiem, po jakich pnączach się mam wspinać. Aj! Dobra, czyli tam muszę spadochronu używać. Za każdym razem, kiedy mam kwiatek, to już wiem. Okej. Hop. Hopa! Dobra. Siup. Tam minąłem jakieś tajne przejście. No nie, tam było dużo bananów. Okej. Patrzcie, jaki wybryk widzieliście? Dobra, hop. Dobra, jak najwięcej bananów. Dużo bananów. Nie, przywaliłem. O, free golden heart.
Nie, to nie chcę. Się boję, że to coś namotam. Pomału na razie play dalej. I play again. Tam było super. Nie, czekajcie, teraz trzeba do menu wyjść, czysto? A nie, tak jakby. Dobra. O to chodzi. Okej, lecimy dalej. Hop, hop, hop. Dobra. Była super oferta, że 50 takich serduszek za chyba reklamę, jeśli się nie mylę. Tak? Watch now, free. Myślę, że tak.
Tylko jedno. To no? To jeszcze żeś levela nie przeszedł, nie?
No. Okej, mamy, słuchajcie, jedno serduszko. Także play. Hop. Bananki zbieramy, zbieramy nasze bananki pyszne. No, aj. Dobra, wiecie co, nie będę tego serca marnował, bo cenne już dla mnie. Także 33 to mam, słuchajcie, jako nasz rekord. Często te reklamy się pojawiają. Dobra. Hop. Dobra. Teraz tu. Tutaj. O, mamy collect 300 bananów jako zaliczone. Super. Lecimy jeszcze dalej. Ech, no zrobię to. Okej. Hop. Dobra. No przecież ominąłem. Halo. Dobra. Jeszcze dalej. Collect. O, dobra. Play again. Dobra, lecimy. Okej. Dobra. Pomału. Hop. Dobra. Patrzcie, jak fajnie wygląda, jak my spadamy na tym liściu. Tylko że na razie to się muszę skupić tutaj, żeby skakać w odpowiednich miejscach. Dużo bananów! Aj, ominąłem je. Dobra, trudno już. Hop. Hop. Omijamy. Szybko po pnącza lecimy, dobra. O nie, bo mnie goni ta góra bananów. Pomału. Spadamy na liściu. Pomału. Okej, hop. Nie! Aha, patrzcie, bo ja tam muszę użyć tego speeda takiego jakby. Czyli jeszcze raz. Okej.
Nie. Play. Musimy, słuchajcie, tam jeszcze raz dojść tam, gdzie doszedłem. To by było super. Okej. Hop. Okej. Okej. Dobrze, teraz jest tu. Nie! Dobra! W ostatniej chwili. Hop. Dobra. Bierz banany, bierz banany, bierz tyle bananów, ile się tylko da. Bierzemy. Dobra. Uciekamy od tego, słuchajcie, straszliwego koszmaru. Okej, pomału. O nie, bo już mnie te banany gonią. A, uciekaj, uciekaj, Donkey Kong. Uciekaj! Dobra, lecimy, słuchajcie. Coraz dalej jesteśmy. Aj! Kurczę, no przywaliłem w głupim momencie strasznie. No ale mamy także... O, kolejna misja zaliczona i mamy 100%. Uuu, super. Co teraz? Play. Play. Lecimy dalej. Okej. Zbieramy, słuchajcie, banany. Banana, banana, kong, banana. Aha, nie wiem, czy ja tam nie muszę czasem skakać wyżej, tak jakby. No bierz te banany, bierz te banany, bierz dużo bananów, dużo banana, dużo banana. Dużo bananów. O, a widzowie, możecie dać znać w komentarzu, czy lubicie banany. Kto lubi? Nie! Aj! W jakim głupim momencie zginąłem. Dobra, play, dalej. A jaka jest oferta? No nie to, co chciałem. Lecimy, słuchajcie, dalej. Okej, na tym liściu. Hop. Dobra, tutaj siup. Hop. Pomału. Okej, także w razie czego mam, słuchajcie, zapas energii, bo za zbieranie bananów dostaję. Dobra, tutaj rozwaliłem tą ścianę. Pomału teraz tu. Dobra. Hop. Juhu! Okej, teraz tu. Dobra, hop. Dobrze. Teraz. Dobra, wszystkie banany. Teraz tu, tu, tu. Dobra. Co to? Co to było? Ple.
Patrzcie! Co to ma być? Jakaś mewa. Widzieliście? No, nie. Do oceanu wpadłem. Ratunku. Dobra, pomału. Hop. Dobra. 1000 bananów. Dobra. Lecimy jeszcze raz. Hop. Dobra. Okej. Widzieliście? Czemu? Jak ja tego uniknąłem? Wiecie co? Nie wiedziałem. Nie wiem sam. Ja nie mogę. Dlaczego? Dlaczego? Za co? Za co się w to wpakowałem? Dobra, jeszcze raz. Play again. Lecimy. Okej. Hop. Hop. Okej, siup. Teraz tu. Dobra, rozwaliłem. Pomału teraz. Okej, tu, tu. Dobra. Tutaj. Patrzcie! Dostałem się do czegoś! Wow! Patrzcie, rozwaliłem jakieś podziemia. I teraz dostałem się tak jakby do innego świata. Ale... Spadające sopla mnie dopadły. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest w ogóle. Ale i tak fajne, także już wiem, słuchajcie, jak robić te fajne rzeczy. O, myśmy się jeszcze raz dostali do takiego fajnego świata. To było super. Okej. Hop. Na pewno nie, do tej rury nie wejdę, bo już się boję. Okej. Bierz więcej tych. Bum. Okej. Czyli chyba tego muszę użyć. Jeśli... O nie! Właśnie takie coś jest i wtedy mogę się dostać do jakichś wykopalisk. Jeśli oczywiście mówię dobrze. Także ja sobie poczekam, słuchajcie, na taki fajny jeden moment. Kiedy będzie coś takiego. Nie, w złą stronę pociągnąłem myszką, ale dobra. Jeszcze raz. Hop. Jeszcze raz. Okej. Hop. Ognia. Lecimy, słuchajcie. Aj, dobra, trzeba frunąć cały czas. Także, okej. Hop.
I lecimy. Dobra. Dobra. Teraz tu. Hopa. Okej, i w tą stronę muszę pociągnąć, także już czaję, o co biega. Dobra. O, i widzicie, znowu jestem w tym tajemniczym świecie. I już wiem, na co trzeba uważać, na takie spadające coś. Co jest bardzo niebezpieczne. I to też jest niebezpieczne. Także słuchajcie, jeszcze zrobimy sobie jedną rundkę i będziemy kończyć. Play. Dobra. Hop. Hop. Lecimy, biegniemy, biegiem, biegiem, biegiem. Dobra. Jeszcze może jedna, słuchajcie. Jeszcze jedna, bo się strasznie wciągnąłem w tą gierkę. Dajcie znać w komentarzu, jeśli chcecie, żeby została na kanale, a my lecimy dalej. Dobra. Teraz tu. Dobra. Zapomniałem, że trzeba sobie naładować to, wiecie, ten super, super ultra moc. Okej, na razie rozwaliłem to. Okej, to tu. Dobra. Lecimy, zbieramy banany. Aj, bo miałem moc i teraz muszę, słuchajcie, jeszcze raz tam zrobić. Wejść, w sensie. Fajnie by było przynajmniej. Dobra, hop. Lecimy jeszcze raz. Mam nadzieję, że nic nie tu. Mogłem dołem przejść. Dobra. Słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, widzowie. Cześć.